Robert Lewandowski kolejny raz na ustach całego świata. Nasz najlepszy piłkarz pobił rekord, który uchodził za jeden z tych nie do pobicia. 41 bramek w sezonie to o jedną więcej niż Gerd Müller w swoim legendarnym sezonie 1971-1972. Ale o tym powiedziano już wszystko, dlatego chciałbym skupić się na innym istotnym aspekcie, który dla nas kibiców i świadków tego historycznego wydarzenia może być kompletnie innym spojrzeniem na ten historyczny moment. Zachęcam Was do subskrypcji naszego kanału, zostawiania komentarzy i łapek w górę. Ja nazywam się Łukasz Kowalski i zapraszam Was do świata sportu. Wyobraźcie sobie, że Robert Lewandowski, kończąc swoją karierę, zabiera się za pisanie swojej sportowej biografii. Tak, niestety taki moment kiedyś nadejdzie. Każdy na świecie wie, że Robert to maszyna do strzelania goli, ikona reprezentacji Polski i Bayernu Monachium. Cofnijmy się zatem do początków jego kariery. Wyobraźmy sobie, że chłopak, któremu w wieku 16 lat umiera ukochany ojciec, niechciany przez Legię Warszawa ląduje na peryferiach piłki nożnej w Zniczu Pruszków. Tutaj warto wspomnieć o tym, że w 2007 roku podczas meczu Znicza z Drwęcą Nowe Miasto Lubawskie spotyka na swojej drodze Łukasza Gikiewicza. Tego samego bramkarza, który po 14 latach będzie próbował zatrzymać go w pobiciu legendarnego rekordu Gerda Müllera. Przebija się ze Znicza do Lecha Poznań, aby w końcu wyjechać z Polski do Borussii Dortmund. Pomińmy już takie fakty jak legendarne wypowiedzi o byciu drewniakiem czy porównywanie lewego do Kagawy przez niektórych dziennikarzy sportowych. Ten sam chłopak ze Znicza strzela 4 bramki Realowi Madryt w półfinale Ligi Mistrzów. Pakuje 5 bramek Wolfsburgowi w 9 minut, sprawiając, że Pep Guardiola, nie dowierzając, łapie się za głowę. Seryjnie zdobywa Mistrzostwo Niemiec, wreszcie creme de la creme piłki klubowej wznosi w górę puchar za zdobycie Ligi Mistrzów. Kiedy myślisz, że to już koniec, Lewy najpierw wyrównuje, a potem pobija 49-letni rekord Gerda Müllera w ostatniej akcji ostatniego meczu w sezonie. A jego kolega z drużyny, Joshua Kimmich, mówi, że ten rekord Lewandowskiego może pobić tylko on sam. Nikt ze ścisłego topu nie przeszedł tak trudnej i wyboistej drogi jak Lewandowski. Dla przykładu Messi uczył się od Xaviego i Ronaldinho w Barcelonie, ale wytułał się po pierwszej lidze polskiej, słysząc, że jest drewniakiem. Jest to tak niesamowita historia, że gdybym nie przeżył jej śledząc karierę Lewego, uznałbym, że ktoś stworzył scenariusz niemożliwy do zrealizowania. I to jest najpiękniejsza w sporcie historia. Historia, która wydaje się nierealna, naprawdę się wydarzyła. Robert Lewandowski na ustach całego świata. Top topów, piłkarz kompletny i wielki człowiek. Z mojej strony na dzisiaj to tyle. Cześć!